Mężczyźni po 50. roku życia. Uważajcie. Jeśli każdego ranka pijesz kawę, możesz popełniać poważny błąd. Najnowsze badania wykazują, że kawa może powiększać prostatę aż o 53%. I to jeszcze nie wszystko, ten codzienny nawyk może być prawdziwą przyczyną częstego oddawania moczu, słabego strumienia oraz tych frustrujących nocnych wizyt w toalecie. Zanim sięgniesz po kolejny łyk, musisz koniecznie to usłyszeć. Bo gdy zrozumiesz, co dzieje się w twoim organizmie, dwa razy się zastanowisz, zanim znowu wypijesz filiżankę kawy. I nie są to tylko puste słowa, nauka to potwierdza. Zostań ze mną, ponieważ za chwilę ujawnię ukryte zagrożenia, jakie kawa niesie dla twojej prostaty, oraz zdradzę, co powinieneś pić zamiast niej, aby naturalnie zmniejszyć prostatę. A jeśli naprawdę zależy ci na ochronie zdrowia, koniecznie obejrzyj ten film do końca, ponieważ ujawnię prosty napój, który może wspierać zdrowie prostaty, a nawet odwrócić już powstałe szkody. Przechodzimy do szczegółów. Możesz uważać kawę za nieszkodliwy, a nawet korzystny napój. W końcu dodaje energii, poprawia koncentrację i zawiera antyoksydanty, które według niektórych badań mogą chronić przed różnymi chorobami. Jednak niewielu zdaje sobie sprawę, że kawa jest również pełna kofeiny i związków kwasowych, które mogą mieć negatywny wpływ na prostatę. Chociaż po porannej filiżance możesz czuć przypływ energii, długoterminowe skutki dla zdrowia prostaty mogą być znacznie bardziej niepokojące. Przełomowe badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition ujawniło alarmujące powiązanie między nadmiernym spożyciem kofeiny a powiększeniem prostaty. Naukowcy odkryli, że mężczyźni, którzy regularnie spożywali duże ilości kofeiny, mieli prostatę większą o 53% w porównaniu do tych, którzy pili niewiele kawy lub unikali jej całkowicie. To zatrważająca liczba, która pokazuje, że codzienny nawyk, który wielu uważa za nieszkodliwy, może w rzeczywistości odgrywać kluczową rolę w jednym z najczęstszych problemów zdrowotnych u mężczyzn po 50. roku życia. Ale jak dokładnie kofeina wpływa na prostatę? Kofeina działa jako silny wazokonstryktor, co oznacza, że zwęża naczynia krwionośne i zmniejsza przepływ krwi w różnych częściach ciała, w tym w prostacie. Ograniczenie przepływu krwi prowadzi do szeregu reakcji zapalnych, które powodują obrzęk, stan zapalny i, w dłuższej perspektywie, łagodny przerost prostaty, BPH.
Gdy prostata zaczyna się powiększać, wywiera nacisk na pęcherz i cewkę moczową, co tłumaczy typowe objawy tej dolegliwości, częste oddawanie moczu, osłabiony strumień oraz uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Jednak negatywny wpływ kofeiny na prostatę na tym się nie kończy. Pobudza ona również wydzielanie hormonów stresu, takich jak kortyzol i adrenalina. Choć te hormony są potrzebne do szybkiej reakcji na krótkotrwały stres, ich nadmierna obecność w organizmie prowadzi do przewlekłego stanu zapalnego. A to właśnie stan zapalny jest jednym z głównych czynników wywołujących problemy z prostatą. Może przyczyniać się do jej powiększenia, częstszego parcia na pęcherz, trudności z oddawaniem moczu, a nawet zwiększać ryzyko wystąpienia zapalenia prostaty, które jest jeszcze bardziej bolesne i uciążliwe. Jeśli myślisz, że rozwiązaniem jest przejście na kawę bezkofeinową, musisz wiedzieć, że to wcale nie jest takie proste. Nawet kawa bezkofeinowa zawiera związki kwasowe i inne substancje drażniące, które mogą pogarszać stan prostaty i pęcherza. Kwasowość kawy, niezależnie od zawartości kofeiny, może podrażniać ściany pęcherza moczowego, zaostrzać stan zapalny i nasilać problemy z oddawaniem moczu. Innymi słowy, dla wielu mężczyzn to nie tylko kofeina stanowi problem, ale sam skład kawy. Jeśli więc należysz do milionów mężczyzn, którzy borykają się z częstym oddawaniem moczu lub przerostem prostaty, być może nadszedł czas, aby ponownie przemyśleć spożycie kawy. Na szczęście istnieją naturalne alternatywy i proste rozwiązania, które mogą wspierać zdrowie prostaty, a jednocześnie dostarczać energii i poprawiać koncentrację. W dalszej części tego materiału dowiesz się, jakie napoje warto wybierać, aby nie tylko chronić swoją prostatę, ale także zmniejszyć jej rozmiar i poprawić ogólne samopoczucie. Teraz dochodzimy do jeszcze bardziej niepokojących faktów. Badanie przeprowadzone przez Harvard Medical School wykazało, że mężczyźni spożywający duże ilości kawy mają znacznie większe ryzyko rozwoju agresywnej postaci raka prostaty. Ten typ raka jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ rozwija się szybciej, daje przerzuty i jest trudniejszy do leczenia. Ta szokująca informacja obala mit, że kawa jest nieszkodliwym lub nawet korzystnym napojem. W rzeczywistości może mieć kluczowy wpływ na rozwój poważnych chorób prostaty, prowadząc do powiększenia gruczołu krokowego, przewlekłego stanu zapalnego, a nawet nowotworów. Ale dlaczego kawa stanowi zagrożenie dla prostaty? Odpowiedź kryje się w jej składzie chemicznym.
Kawa zawiera akrylamid, znany czynnik rakotwórczy, który jest powiązany z rozwojem różnych nowotworów, w tym raka prostaty. Substancja ta powstaje naturalnie podczas palenia ziaren kawy w wysokiej temperaturze. Im ciemniejsza i bardziej pełna kawa, tym więcej akrylamidu zawiera. Ale to dopiero początek problemów. Kawa ma wysoką kwasowość, co może sprzyjać powstawaniu stanów zapalnych i oksydacyjnemu stresowi w organizmie. Te dwa czynniki przyspieszają wzrost komórek rakowych i zaostrzają istniejące problemy z prostatą, zwłaszcza u mężczyzn po 50 roku życia. Jeśli myślisz, że sam napój jest problemem, poczekaj, aż dowiesz się, jak dodatki do kawy mogą jeszcze bardziej pogarszać stan twojej prostaty. Cukier i produkty mleczne to dodatkowe czynniki ryzyka, które mogą siać spustoszenie w twoim organizmie. Cukier jest jednym z największych wrogów zdrowej prostaty, ponieważ napędza stan zapalny, który już i tak jest kluczowym mechanizmem powiększania się gruczołu krokowego. Im więcej cukru spożywasz, tym bardziej osłabiasz swój układ odpornościowy i tworzysz środowisko sprzyjające rozwojowi chorób przewlekłych, w tym nowotworów. Z kolei nabiał zwiększa produkcję hormonu IGF-1, Insulin-like Growth Factor 1, który jest silnie powiązany z rozwojem raka prostaty. Badania wykazały, że mężczyźni z wysokim poziomem IGF-1 są znacznie bardziej narażeni na agresywne nowotwory prostaty. Ale na tym nie koniec. Nadmierne spożycie kawy i kofeiny może również negatywnie wpływać na poziom testosteronu i równowagę hormonalną. Nieprawidłowy poziom hormonów to jeden z głównych czynników prowadzących do przerostu prostaty, BPH, przewlekłego zapalenia oraz problemów z oddawaniem moczu. Kofeina zaburza funkcjonowanie nadnerczy, które odpowiadają za produkcję hormonów niezbędnych do prawidłowego działania układu moczowego i rozrodczego. Kiedy nadnercza są przeciążone przez regularne spożycie kofeiny, może to prowadzić do obniżenia poziomu testosteronu, wzrostu estrogenu i jeszcze większego obciążenia prostaty. Więc co zrobić, jeśli chcesz chronić swoją prostatę, ale jednocześnie potrzebujesz energii i jasności umysłu? Dobrą wiadomością jest to, że istnieją naturalne alternatywy, które mogą dostarczyć ci energii, jednocześnie wspierając zdrowie prostaty i zmniejszając stan zapalny. W dalszej części tego materiału omówimy najlepsze zamienniki kawy, które mogą nie tylko pomóc zmniejszyć prostatę, ale także poprawić ogólne samopoczucie i wzmocnić twoje zdrowie na długie lata. Jeśli zależy ci na długowieczności i dobrej kondycji prostaty, musisz poznać te alternatywy, mogą one dosłownie zmienić twoje życie. Jeśli chcesz chronić swoją prostatę i naturalnie zmniejszyć jej rozmiar, kluczowe jest zastąpienie kawy zdrowszą alternatywą. Zbyt wielu mężczyzn codziennie pije kawę, nie zdając sobie sprawy z jej negatywnego wpływu na zdrowie prostaty. Kwasowość, kofeina i zawarte w niej związki chemiczne mogą prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego, zaburzać równowagę hormonalną, a nawet zwiększać ryzyko raka prostaty. Mimo to rzadko się o tym mówi, a większość mężczyzn nadal uważa, że poranna filiżanka kawy jest nieszkodliwa lub nawet korzystna dla koncentracji i energii. Jednak naukowcy coraz częściej wskazują na coś zupełnie innego. Kawa może być głównym czynnikiem ryzyka problemów z prostatą, a ignorowanie tego faktu może prowadzić do poważnych dolegliwości, które dotykają coraz większej liczby mężczyzn po 50. roku życia. Na szczęście istnieje napój, który nie tylko wspiera zdrowie prostaty, ale także pomaga naturalnie zmniejszyć jej rozmiar, dostarczając przy tym wielu korzyści dla całego organizmu. Najlepszym zamiennikiem kawy jest zielona herbata. To starożytny napój, znany ze swoich wszechstronnych właściwości zdrowotnych, który zyskał ogromne uznanie także w kontekście zdrowia prostaty. Badania opublikowane w prestiżowym czasopiśmie naukowym Cancer Prevention Research wykazały, że mężczyźni regularnie pijący zieloną herbatę mają znacznie mniejsze ryzyko rozwoju przerostu prostaty i raka prostaty. Wyniki te sugerują, że zastąpienie kawy zieloną herbatą może być jednym z kluczowych kroków w profilaktyce problemów z prostatą, co w efekcie może znacząco poprawić jakość życia mężczyzn po 50. roku życia. Co więcej, nie jest to odosobnione badanie, liczne inne analizy przeprowadzone przez renomowane ośrodki badawcze potwierdzają, że zielona herbata może zmniejszać stan zapalny w prostacie, poprawiać przepływ moczu, regulować poziom hormonów odpowiedzialnych za przerost prostaty oraz hamować rozwój komórek rakowych. Ale co sprawia, że zielona herbata jest tak skuteczna? Sekret tkwi w jej naturalnych antyoksydantach, znanych jako katechiny. Te bioaktywne związki mają niezwykle silne właściwości przeciwzapalne, pomagając zmniejszyć stres oksydacyjny i blokować procesy prowadzące do powiększania się prostaty. Przewlekły stan zapalny to jeden z głównych czynników prowadzących do łagodnego przerostu prostaty, BPH, który dotyka większości mężczyzn po 50. roku życia i powoduje częste oddawanie moczu, osłabiony strumień oraz uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Dzięki zdolności katechin do redukcji stanu zapalnego, zielona herbata może pomóc złagodzić te objawy i spowolnić rozwój BPH, stanowiąc naturalną alternatywę dla farmakologicznych leków na prostatę. Ponadto antyoksydanty zawarte w zielonej herbacie wspierają lepsze krążenie krwi i pomagają rozluźnić mięśnie wokół prostaty i pęcherza, co ułatwia oddawanie moczu i zmniejsza uczucie dyskomfortu oraz nagłe parcie na pęcherz, które tak często przeszkadza mężczyznom, szczególnie w nocy. Zielona herbata ma także kluczowy wpływ na równowagę hormonalną, co czyni ją jeszcze bardziej wartościową w profilaktyce problemów z prostatą. Naukowcy odkryli, że zbyt wysoki poziom dihydrotestosteronu DHT, będącego pochodną testosteronu, jest jedną z głównych przyczyn przerostu prostaty. Katechiny z zielonej herbaty działają jak naturalne regulatory, zapobiegając nadmiernej konwersji testosteronu do DHT, co pomaga kontrolować negatywny wpływ tej hormonu na wzrost prostaty. To właśnie dlatego mężczyźni regularnie spożywający zieloną herbatę często zauważają poprawę w objawach prostaty i ogólnie lepszy stan zdrowia układu moczowego. Co więcej, te same antyoksydanty mają także działanie ochronne przed rakiem prostaty, który jest jednym z najczęstszych nowotworów u mężczyzn starszego wieku. Badania wykazały, że zielona herbata może hamować namnażanie się komórek nowotworowych i zapobiegać ich rozprzestrzenianiu się, co znacząco zmniejsza ryzyko agresywnej postaci raka prostaty. Ten efekt przeciwnowotworowy jest dodatkowo wzmacniany przez inne składniki zielonej herbaty, takie jak polifenole, które blokują rozwój guzów i spowalniają wzrost nieprawidłowych komórek. W przeciwieństwie do kawy, która może przeciążać układ nerwowy, powodować kołatanie serca i zwiększać poziom stresu, zielona herbata zawiera łagodniejszą kofeinę oraz unikalny aminokwas L-teaninę. Ta kombinacja sprawia, że zielona herbata daje energię, ale jednocześnie uspokaja i relaksuje, pozwalając uniknąć typowych skutków ubocznych kawy, takich jak nagłe skoki i spadki energii. Dzięki temu możesz pozostać skoncentrowany i pełen sił przez cały dzień, bez gwałtownych wahań nastroju i poziomu energii. Ta bardziej stabilna regulacja poziomu energii jest szczególnie korzystna dla mężczyzn po 50. roku życia, pomagając w lepszym zarządzaniu stresem oraz unikaniu szkodliwych wzrostów hormonów stresu, które mogą pogarszać stan zapalny prostaty. Jednym z największych atutów zielonej herbaty w porównaniu do kawy jest także jej niska kwasowość. Kawa, zarówno zwykła, jak i bezkofeinowa, jest bardzo kwaśna i może podrażniać pęcherz oraz prostatę, co prowadzi do zaostrzenia problemów z oddawaniem moczu i zwiększenia ogólnego dyskomfortu. Zielona herbata jest natomiast znacznie łagodniejsza dla układu trawiennego i pomaga utrzymać równowagę pH w organizmie, co zmniejsza podrażnienia prostaty oraz pęcherza. Aby jednak czerpać maksymalne korzyści, warto wybierać organiczne odmiany zielonej herbaty wysokiej jakości. Tańsze wersje sprzedawane w supermarketach mogą zawierać mniej katechin oraz dodatkowe chemikalia, które osłabiają jej prozdrowotne działanie. Jeśli naprawdę zależy Ci na naturalnym i skutecznym sposobie na poprawę zdrowia prostaty, zastąpienie kawy zieloną herbatą może być jednym z najlepszych wyborów, jakie możesz podjąć już dziś. Wiele osób, które dokonały tej zmiany, zauważyło znaczną poprawę objawów prostaty, rzadsze nocne wizyty w toalecie oraz ogólną poprawę samopoczucia. Ten jeden prosty nawyk może znacząco poprawić Twoją jakość życia i zapobiec wielu problemom związanym z prostatą. Skoro istnieje zdrowsza i bardziej korzystna alternatywa, dlaczego miałbyś nadal pić kawę? Spróbuj przez kilka tygodni i sam przekonaj się, jak wielką różnicę może przynieść ta zmiana w Twoim zdrowiu, energii i codziennym komforcie. Jeśli codziennie pijesz kawę, możesz nieświadomie przyczyniać się do powiększenia swojej prostaty aż o 53% i znacząco zwiększać ryzyko rozwoju poważnych problemów zdrowotnych. Kofeina, kwasy i związki chemiczne zawarte w kawie pogłębiają stan zapalny, zaburzają równowagę hormonalną, a nawet mogą sprzyjać rozwojowi komórek rakowych. To, co wydaje ci się zwykłym porannym rytuałem, może w rzeczywistości być głównym czynnikiem wywołującym problemy z prostatą, które dotykają coraz większej liczby mężczyzn wraz z wiekiem. Częste nocne pobudki, nagłe parcie na pęcherz, trudności z całkowitym opróżnieniem pęcherza oraz uczucie dyskomfortu w dole brzucha to nie są nieuniknione objawy starzenia się, to sygnały, że coś w twoim organizmie nie funkcjonuje prawidłowo. Dobra wiadomość jest taka, że możesz poprawić swój komfort i chronić zdrowie prostaty, stosując kilka prostych zmian w swoim codziennym życiu. Jednym z najskuteczniejszych kroków, jakie możesz podjąć od zaraz, jest rezygnacja z kawy i zastąpienie jej zdrowszymi alternatywami. Najlepszym wyborem dla zdrowia prostaty jest zielona herbata, która jest bogata w antyoksydanty i katechiny, mające silne działanie przeciwzapalne, regulujące przepływ moczu oraz hamujące rozwój komórek rakowych. W przeciwieństwie do kawy, która przeciąża układ nerwowy i zwiększa zakwaszenie organizmu, zielona herbata delikatnie pobudza i jednocześnie chroni prostatę. Jest to niewielka zmiana, ale może przynieść ogromne korzyści dla Twojego zdrowia i ogólnego samopoczucia. Teraz zadanie dla Ciebie. Zrób eksperyment przez najbliższe 7 dni, zrezygnuj z kawy i zastąp ją zieloną herbatą. Sprawdź, jak reaguje Twój organizm. W ciągu kilku dni możesz zauważyć, że problemy z oddawaniem moczu się zmniejszają, budzisz się rzadziej w nocy, a twój poziom energii jest bardziej stabilny, bez nagłych spadków i pobudzenia, które daje kawa. Drugi krok to zwiększenie nawodnienia i wprowadzenie do diety produktów, które aktywnie wspierają zdrowie prostaty. Szczególnie polecane są pestki dyni, pomidory bogate w likopen oraz jagody pełne antyoksydantów. Odpowiednie odżywianie, połączone z eliminacją szkodliwych substancji, takich jak kawa, może zmniejszyć stan zapalny i poprawić stan twojej prostaty na dłuższą metę. Trzeci krok. Podziel się tą wiedzą z innymi mężczyznami. Niestety, zbyt mało osób zdaje sobie sprawę, jak bardzo kawa szkodzi prostacie, a proste zmiany mogą zapobiec poważnym problemom zdrowotnym. Jeśli znasz kogoś, kto boryka się z częstymi wizytami w toalecie, uczuciem ucisku w dole brzucha czy przewlekłym stanem zapalnym, przekaż mu te informacje, mogą one dosłownie zmienić jego życie. A jeśli szukasz kompleksowego planu działania, który pomoże ci zmniejszyć prostatę w naturalny sposób, koniecznie kliknij w pierwszy link w opisie. Znajdziesz tam dokładny przewodnik krok po kroku, zawierający skuteczne metody, sprawdzone rozwiązania oraz praktyczne porady, które pomogą ci poprawić komfort oddawania moczu i odzyskać zdrową prostatę. To plan, który da ci konkretne narzędzia do działania już teraz, abyś mógł w pełni kontrolować swoje zdrowie i dobre samopoczucie. Teraz pytanie do ciebie. Czy codziennie pijesz kawę? Czy zauważyłeś u siebie objawy, takie jak częste oddawanie moczu w nocy, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza czy osłabiony strumień moczu? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzu. Twoja historia może pomóc innym mężczyznom uświadomić sobie, jak codzienne nawyki wpływają na ich zdrowie. Nie odkładaj tej decyzji na później, zacznij działać już teraz, a twoja prostata podziękuje ci za to w ciągu kilku najbliższych tygodni. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych kluczowych porad dotyczących zdrowia mężczyzn. Proste zmiany mogą przynieść ogromne efekty, a teraz masz wszystkie informacje, aby zadbać o swoją prostatę w najlepszy możliwy sposób. Widzimy się w kolejnym filmie, gdzie zdradzę kolejne naturalne sposoby na poprawę zdrowia i komfortu życia.